Szymon Bajor na gorąco po ogłoszeniu jego walki z Michałem Andryszakiem na FEN 37. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
W takim razie zapytam, no my jesteśmy mega zaskoczeni, czy ty byłeś zaskoczony, jak usłyszałeś, gdy Paweł Jóźwiak zadzwonił i zakomunikował ci, kto będzie twoim kolejnym rywalem?
No tak, telefon dostałem jakieś półtora tygodnia temu. Poinformowany zostałem, że przeciwnikiem moim w kolejnej walce dla Federacji FEN będzie Michał Andryszak. Mega dla mnie wyzwanie, poczułem taki dreszczyk emocji. No ale chyba dla takich właśnie chwili, dla takich walk warto trenować i czuć się docenionym.
W takim razie nie mogę o to nie zapytać. Oczywiście chodzi o poprzednią walkę Michała w KSW z Darko Stosiczem. Jak ty widziałeś ten pojedynek, jak ty go punktowałeś?
Widziałem go tylko raz, na żywo oglądałem. Co mogę powiedzieć, nie analizowałem go gdzieś tam na chłodno. Znam się z Michałem, lubimy się i mocno mu kibicowałem. Myślę, że w tej walce remis nie skrzywdziłby żadnego zawodnika.
Chciałem zapytać o ten pas. Walka będzie o pas tymczasowy, z tego co się dowiedziałem. Natomiast Oli Thompson, no, w czerwcu minął rok, jak nie broni pasa. Czemu ta walka nie jest o pas regularny?
Walka z Thompsonem miała być o pas w maju, po walce z Ednardo Oliveira, gdzieś tam tydzień, nawet nie tydzień, czekałem na, może z 3-4 dni czekałem na informację od prezesa Pawła. Dostałem tę informację, że w maju mamy stoczyć walkę rewanżową z Oli Thompsonem. Thompson jest na tak, ja powiedziałem, że jestem na tak, zróbmy to. Gdzieś tam 28 maja, z tego co pamiętam, miała być ta walka. Jakieś 2 tygodnie później, czyli gdzieś tam na początku kwietnia, okazało się, że Thompson złapał kontuzję kolana, musi przejść operację, zdecydował się na tą operację i chyba, nie wiem, może nie wrócił jeszcze do pełnej sprawności i nie jest gotowy na taki pojedynek, z czego mu się nie dziwię, tak, bo jak to była poważna operacja, z tego co rozmawiałem, pisałem z Thompsonem, to było chyba zerwanie więzadła krzyżowego, także wcale mu się nie dziwię, że jeszcze nie jest gotowy wyjść do takiego pojedynku pięciorundowego.
Na KSW zobaczyliśmy nową odsłonę Michała Andryszaka, nie wiem czy 2-0, czy 3-0, czy 1,5, natomiast pokazał chłodną głowę, pokazał też kalkulację, która gdzieś tam w trzeciej rundzie może nawet zgubiła jego wygraną, ale spodziewasz się, że tak samo będzie wyglądał w walce z tobą, czy spodziewasz się, że jednak albo ty może będziesz w stanie go sprowokować do tego, aby poszedł ogniem piekielnym i tak jak to zwykle bywa w jego walkach, albo on, albo jego?
Michał od właśnie tak jak powiedziałeś, od dwóch czy trzech nawet ostatnich swoich walk jest całkiem innym zawodnikiem. To już nie jest ten Michał, gdzie idzie, szarżuje i właśnie albo ja, albo on. Teraz już zaczyna mieć chłodną głowę do tych walk, zaczyna podchodzić taktycznie do tych pojedynków. Mam nadzieję, że w tym pojedynku też podejdzie do tego taktycznie, z chłodną głową. Ja zrobię to samo i damy fajne widowisko kibicom. Nie o to chodzi, żebyśmy się gdzieś tam pozabijali w 20 czy 30 sekund. Chodzi o to, żeby kibicom się podobało i mam nadzieję, że tak będzie 19 listopada.
Szymon, w tej chwili spory bałagan w swoim sztabie szkoleniowym ze względu na sytuację z Rafałem Antończakiem. Jak to w tej chwili zamierzasz rozwiązać?
No tutaj nie ukrywam, że powstał taki problem, tak, bo gdzieś tam odszedł mi właśnie mój trener główny, który odpowiadał za moją stójkę. Rafał jest w ciężkim stanie, także tutaj z tego serca zmówmy wszyscy modlitwę, tak, żeby Rafał wrócił do pełni zdrowia. Mocno w to wierzę, że tak będzie i jeszcze nie jeden trening wspólnie zrobimy. Ten problem już został rozwiązany. Wiadomo, że tego Rafała będzie mi brakować, ale znaleźliśmy wspólnie z resztą mojego teamu zastępstwo i myślę, że nie wyjdę w gorszej formie.
Kto to jest? Kto to jest? Przepraszam.
To jest mój kolega klubowy Szymon Skrabucha.
Szymonie, to pozwól, że ja zapytam o twoją percepcję na to mistrzostwo Oliego Thompsona, zważywszy na jego ostatnią porażkę z Siergiejem Charitonowem. Mimo iż jest to świetny zawodnik, czy to w pewien sposób nie deprecjonuje tego pasa mistrzowskiego, który wywalczył na Fight Exclusive Night?
Ciężkie pytanie zadałeś mi.
Jak zawsze.
<laughs> Tak, tutaj nie jest, ja nie chcę tutaj wchodzić, wiadomo, że zawodnik zawodnikowi nie jest równy, tak? Ja szybko przegrałem z Thompsonem, Thompson szybko przegrał z Charitonowem, ja bym mógł szybko wygrać z Charitonowem. Nie chciałbym tutaj wchodzić w taką polemikę, czy jest wart Thompson tego pasa, czy nie jest wart. Wygrał ze mną, ja miałem dwa zwycięstwa w Federacji FEN, zanim podszedłem do walki o pas. Dwa mocne zwycięstwa. Oli Thompson wygrał, wyszedł do tej walki jako underdog, tak. Zrobił ze mnie, ulał mnie w niecałe 30 sekund, także ten pas mu się jak najbardziej należy. To, co było z Charitonowem, to już jest jego sprawa, jego sumienie. Myślę, że tam też był świetnie przygotowany do tej walki, no ale czasami tak w sporcie jest, no nie zawsze wygrywa lepszy, czasami wygra ten, kto ma lepszy dzień.
Jedni wolą dłuższe przygotowania, jedni krótsze, jedni też trenują cały czas, żeby czekać na jakiś telefon, a ten czas do FEN 37 to dla ciebie jest taki optymalny okres, w którym można się dobrze przygotować?
Byłem cały czas w treningu, ja nie jestem typem zawodnika, że jak mam walkę, wchodzę na 8 tygodni czy 10, zależy, ile potrzebuję i zapierdzielam, że tak powiem. Trenuję w mniejszej intensywności, ale trenuję, staram się trenować cały rok regularnie. I tutaj też byłem, w tym przypadku też byłem w treningu, także zostało nam do pojedynku 5 tygodni i to 5 tygodni w zupełności mi wystarczą, żeby wyjść w swojej najlepszej formie.
Za 10 minut wychodzisz do oktagonu, spojrzycie sobie w oczy. Będzie jakaś przepychanka dla kibiców, coś ekstra?
Nie no, Michał, <laughs> nie wiem, jak Michał zareaguje, ale siedzimy razem przy stoliku, tak jak powiedziałem, znamy się, utrzymujemy ze sobą kontakt. Michał to jest zawodnik, a nie gość, a nie showman, który dużo krzyczy, mało robi.
Showman?
To jest zawodnik z krwi i kości, ja takim samym jestem i myślę, że wyjdziemy, staniemy face to face, przybijemy sobie piątki, a to, żeby sobie tam gdzieś tam poprzepychać po twarzy, to na to jeszcze jest czas za 5 tygodni.
Dobra, czekamy zatem na wszystko.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękujemy.